Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałam z Wami się tutaj podzielić kilkoma takimi spostrzeżeniami na temat właśnie nagrywania na YouTube, na temat współprac, na temat takiego środowiska właśnie vlogersko, blogersko, YouTube'owego. A to z tego względu, że po moim ostatnim filmiku właśnie na temat kosmetyków z Denicarte zostało wyciągnięte jedno zdanie z kontekstu i przez to jedno zdanie z kontekstu rozpętało się normalnie dosłownie piekło. Zostałam oskarżona o mnóstwo różnych rzeczy, do których kompletnie się nie przyznaję, kompletnie się z tymi rzeczami nie zgadzam. Większość z Was, jeżeli mnie ogląda, być może wiedzą, na jakich zasadach właśnie ja współpracuję. Ja zawsze staram się mówić na temat współpracy wszystko, co i jak przebiega, czy coś dostałam, czy coś sama zakupiłam, czy też ktoś do mnie się sam odezwał. Ja nigdy nie ukrywałam tego, że właśnie tak jak zapewne oglądałyście już mój filmik o współpracach, nigdy nie wstydziłam się tego, że czasami jak jestem jakimś konkretnym kosmetykiem zainteresowana, to ja sama pierwsza wychodzę z zapytaniem do jakiejś tam konkretnej firmy. Zaczęłam właśnie tak sama czasami właśnie pisać do jakichś firm. Właściwie niedawno, stosunkowo niedawno, gdzie właśnie liczba moich widzów przekroczyła 2000 i sobie pomyślałam, no kurde, no to czasem ktoś do mnie napisze, ale dlaczego ja bym nie mogła na przykład sama napisać właśnie do jakiejś tam... Ale dlaczego ja bym na przykład sama nie mogła napisać do jakiejś firmy kosmetycznej z zapytaniem właśnie o możliwość współpracy? Ja nigdy tego nie ukrywałam. Absolutnie w moim ostatnim filmiku nikogo nie chciałam obrazić, a wyszło jak wyszło i dostałam mnóstwo wiadomości takich, zarówno jak i tam anonimowych, jak i ktoś tam na Instagramie chyba tylko założył sobie konto na Instagramie z tego względu, żeby mnie po prostu skomentować, żeby zostawić komentarz, no bo to wszystko wiadomo, to wszystko widać z tego względu, że ta osoba miała po prostu tylko mnie w obserwacjach i tylko dlatego właśnie chciała to skomentować. Ja na temat właśnie tamtego zdania, które powiedziałam w tamtym filmiku, nikomu się nie będę tłumaczyć, nie będę nigdzie tam odpisywać już na jakieś głupie wiadomości, czy oskarżenia, czy komentarze z tego względu, że tu nie o to chodziło. Filmik był o kosmetykach z Denicarte, a to, że jedno zdanie zostało wyciągnięte z kontekstu i zostało publicznie, normalnie rozdmuchane do potęgi po prostu entej, nieokreślonej, nieskończonej, to dla mnie przynajmniej jest troszeczkę takie dziecinne.
Jeden błąd zrobiłam, że potem w pewnej sytuacji ja po prostu podzieliłam się całą tą historią z moją taką znajomą. No i ta moja znajoma też wtrąciła swoje 3 grosze i wyszło jak wyszło, zostałam oskarżana o coś kompletnie, co nie ma miejsca. Zostałam straszona policją i tak dalej. Kompletnie to nie ma na miejscu. Ja się przyznaję do tego, że zablokowałam dwie dziewczyny, które nagrywają filmiki, z tego względu, że wszystko było pięknie, ładnie, ale właśnie po tym ostatnim filmie ja rozmawiałam z nimi kulturalnie i grzecznie. Ja zostałam po prostu zwyzywana. Nie będę tu absolutnie nic przytaczać z tego względu właśnie, że nie chcę, żeby ten filmik również był jakiś po prostu, wiecie, rozdmuchiwany po kątach i tak dalej. Natomiast nagrywam ten film tylko z tego względu, żeby powiedzieć, że Wam, widzom, że środowisko youtuberek, vlogerek i tak dalej nie jest takie piękne, idealne, jakby się to Wam wszystkim wydawało. Bywa zazdrość, ja sobie zdaję z tego sprawę. Bywa zawiść, to jest normalna ludzka cecha, niestety. Natomiast ja staram się po prostu utrzymywać kontakty, bo nie kłamię i nie oszukuję Was, że ja tutaj z żadną vlogerką jakoś tak specjalnie bliżej nie jestem, ponieważ mam chyba tylko dwie dziewczyny, które na chwilę obecną, dwie dziewczyny, które nagrywają, z którymi piszę dzień w dzień, gdzie to są znajomości bardzo takie normalne, naturalne, dużo o sobie wiemy, dużo piszemy, nie rozmawiamy na temat tylko filmów na YouTube, czy też nagrywania, tylko są to takie moje naprawdę bardzo przyjazne duszyczki, są to tylko dwie osoby, także ja tego nie ukrywam. Ja też osobiście zostałam oskarżona właśnie, że po tym ostatnim moim filmie sram do własnego gniazda, z czym się absolutnie nie zgadzam, bo ja nie uważam, żebym robiła krzywdę sobie. A to z tego względu, że ja zajmuję się nagrywaniem filmów na YouTube i to, że na przykład chcę coś powiedzieć, co się dzieje w środowisku właśnie vlogerek, to nie znaczy, że ja nie mogę po prostu powiedzieć prawdy, co ja zauważyłam, co ja widzę, że tutaj się dzieje coś niefajnego, że ta coś kręci i tak dalej. Ja mam prawo to powiedzieć z tego względu, że to jest mój kanał. Ja w tym filmiku, w tych filmach mogę mówić, co mi się żywnie podoba. Nikomu do tego, bo też, wiecie, dopóki przykładowo nie powiem dokładnie z nazwy, z nika, z kanału, o kim mówię, to wydaje mi się, że nic złego się nie dzieje. Ale jeżeli kilka osób mi nawet powiedziało, że winny się tłumaczy i po tym moim ostatnim filmie z jednego zdania po prostu pewna osoba do mnie Z wielkimi pretensjami, co kompletnie nie rozumiem, bo naprawdę to zostało wyciągnięte do takiej rangi, do takiego problemu, jakby nie wiadomo, co się stało. No i tak jak Wam powiedziałam, na dzień dzisiejszy zablokowałam właśnie dwie osoby, które mnie ubliżały, bo to jest mój kanał i ja mam prawo akceptować komentarze, jakie mi się podobają. Ja mam prawo decydować o tym, kto mnie ogląda, kto chce, żeby mnie oglądał. Oczywiście nie mogę zablokować tam, wiecie, że nie będę gdzieś tam, filmik się nie będzie wyświetlany, ale mogę przynajmniej tyle zrobić, żeby ta osoba do mnie nie pisała, nie komentowała i w żaden inny sposób się ze mną nie kontaktowała. Dużego takiego kopa do działania i dużego kopa takiego motywacyjnego właśnie po tym filmie dostałam również od Was, z tego względu, że dużo komentarzy pojawiło się takich, gdzie zgadzacie się ze mną, że gdzie widzicie ten sam właśnie problem, o którym gdzieś tam wspomniałam. Dzięki również różnym vlogerkom, które do mnie napisały i też prywatnie, i właśnie w komentarzach, żebym się nie przejmowała. Dziękuję serdecznie Paulinie z kanału Mr. Olympia, z tego względu, że ja ją właściwie od początku zawsze oglądałam i ona, pamiętam też, że dużo przechodziła, miała w swojej karierze YouTube'owej mnóstwo takich różnych hejtów, oskarżeń bezpodstawnych i ona się w tych filmikach tłumaczyła. Ja byłam zawsze z tego zdania, żeby się nie tłumaczyć, ale no nie tłumaczę się tam w każdym filmie, ale to, co się teraz zdarzyło, to po prostu urosło, jak mówię, do takiej potęgi, że nie byłabym sobą naprawdę, gdybym nic na ten temat nie wspomniała, bo wy nie jesteście głupi, ja nie jestem głupia i wiem, że fakty się łączą, ponieważ mnie oglądacie, tą inną jakąś tam osobę też oglądacie i mniej więcej możecie wiedzieć, o kogo chodzi. Dlatego ja tutaj nie wypieram się tego i absolutnie nie będę za to przepraszać, że jakieś tam jedno zdanie powiedziałam, które jest prawdą i z którym ja naprawdę się utożsamiam i nie chcę, żeby po prostu na moim kanale były same ochy, achy, przytakiwanie każdemu dookoła. Mój kanał raczej opiera się na szczerości, także mam nadzieję, że Wy również to doceniacie. Natomiast tak jak mówiły inne dziewczyny, różne vlogerki, jeżeli komuś się nie podoba, w jaki ja sposób filmy nagrywam, w jaki sposób prowadzę kanał, no to jest mi bardzo przykro, no to wystarczy odsubskrybować kanał, czy też zablokować, no i wystarczy i nie ma żadnego problemu. A ja po prostu nikogo na siłę nie zmuszam. Nie wiem, nie wydaje mi się, żebym mój kanał budowała na różnych aferach, żeby mój kanał budowała, przyciągała widzów, że u mnie jest jakaś cały czas afera, jak zostałam o to oskarżona. Przejechałam się naprawdę na kilku osobach właśnie ze świata YouTube.
Z czego jestem naprawdę, no troszeczkę jest mi przykro, ale absolutnie się tym nie dołuję, nie załamuję, ja się tym absolutnie nie przejmuję, bo ja mam swoje życie, mam swoje problemy jakieś tam prywatne i to mi zdecydowanie wystarczy, a nie, że jakieś tam, wiecie, jedna pani drugiej pani powiedziała coś o mnie i wynikła po prostu. Ja wiem, że mogłoby to tak wyglądać, że ja na przykład chciałam komuś dowalić tym jednym moim zdaniem, ale absolutnie nie to miałam na myśli, także nie wiem, nie chciałabym tutaj się właśnie tłumaczyć i nie będę się tłumaczyć. Także jeżeli od dnia dzisiejszego, jeżeli chcecie mnie oglądać, no to pamiętajcie, że ja po prostu mówię to, co myślę, to, co uważam za słuszne. Jeżeli mi się coś nie podoba i ja to zauważę, no to ja się z tym z Wami podzielę. Bo tu nie chodzi tylko o to, żeby na moim kanale były makijaże, żeby były recenzje, że ja będę coś tam pokazywać, wszystkie ochy, achy i tak dalej. Tylko właśnie, żeby mówić szczerze prawdę, żeby się z Wami dzielić. Jak zapewne widzieliście w moim ostatnim filmiku ten chat make-up z Denicarte, z kosmetykami Denicarte. Na dole, na samym dole w opisie filmiku jest nazwa filmik sponsorowany. Jeżeli jesteście czasami ciekawskie, że tak powiem, jeżeli ja pokazuję jakieś przykładowo kosmetyki czy coś i chcecie wiedzieć, czy ja to dostałam, czy ja to kupiłam, zerknijcie sobie w opis. Oczywiście zawsze, jeżeli filmik jest sponsorowany, jeżeli od kogoś coś dostaję, ja tą wzmiankę zawsze właśnie na dole piszę po prostu, że filmik jest sponsorowany, że ja akurat to sobie kupiłam, czy też dostałam. Także mam nadzieję, że jakoś nam się będzie dalej współpracować, w sensie, że będziecie chcieli mnie oglądać. Ja na pewno będę się z Wami dzielić wszystkimi moimi spostrzeżeniami, także z tego miejsca chciałabym tylko przeprosić te osoby, które po tym jednym zdaniu zostały urażone. Ja tą jedną osobę oczywiście sama przeprosiłam prywatnie, a nie, że ja tam jazdy robiłam i tak dalej. Ja ją przeprosiłam, jeżeli ona tak się, jeżeli się czuła obrażona, co absolutnie, wiecie, nie miało miejsca, że ja nie chciałam po prostu, żeby się czuła obrażona, tylko że po prostu, wiecie, prawda w oczy kole, no taka jest niestety prawda i jeżeli ktoś nie potrafi do jakiegoś zdania, jeżeli ja na przykład wypowiem jakieś zdanie i że ktoś nie potrafi obok tego przejść tak, wiecie, normalnie, neutralnie pogadać czy coś, tylko od razu wybucha na profilu i tak dalej i oskarżając mnie o Bóg wie co, no to jest mi niestety szkoda tej osoby, tylko i wyłącznie szkoda. Absolutnie nie jest mi przykro, tylko jest mi szkoda tej osoby. Ale dobra, słuchajcie, nie będę się tutaj za bardzo rozgadywać. Serdecznie Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za każdego kciuka w górę, czy też kciuka w dół, bo kciuki w dół również motywują, dają do zrozumienia, że trzeba coś poprawić. Fajnie by było tylko, gdybyście jeszcze czasami coś tam napisały, co trzeba zmienić. No ale tak czy tak, dziękuję Wam za uwagę.
No i zapraszam Was na mojego Facebooka, ponieważ na walentynki planuję zrobić dla moich widzów takie większe rozdanie. Będą 3 nagrody, 3 osoby wygrają. Nagrody będą jedynie sponsorowane przeze mnie, także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama, no i do wiadomości prywatnej. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.